Podobno jest to bardzo proste. Wystarczy wyssać powietrze z bańki, tylko... Ła, czy ja już nie przesadzam, pani Małgosiu?
Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Tak, wszystko w porządku?
Mhm. I teraz pięknie.
Dobrze, tak.
Wyciągam i bańka została postawiona. A dlaczego stawiamy dzisiaj bańki? Ponieważ dziś w pytaniu na śniadanie ekstra dziesięć minut o zdrowiu mówić będziemy o domowych sposobach na przeziębienia. Co zrobić, aby je zatrzymać? Oddaję w dobre ręce. Małgosia Pawlak będzie stawiała bańki, a my będziemy rozmawiać o tym, e, jak je właściwie e, postawić. Ile, jak często, po co?
No, możemy postawić nawet dwadzieścia trzydzieści, ale zwykle stawiamy około dziesięciu. Nie możemy ich postawić w następujących miejscach. Nie powinny być one w okolicach szyi, przy naczyniach krwionośnych, w okolicy serca, na kręgosłupie oraz w momencie, kiedy mamy różnego rodzaju albo choroby skóry, albo pieprzyki, znamiona jakieś.
Pieprzyki.
I to
To wygląda dość niebezpiecznie, przepraszam, doktorze, to wygląda dość niebezpiecznie. Skóra, ciało właściwie zostaje wchłonięte przez tę bańkę. Nie ma żadnego ryzyka, że z naszą modelką coś się stanie.
<laughs> nie ma takiego ryzyka. Nie wchłonie nam, nie stanie się nic. Polega to na tym, że po prostu wyciągamy powietrze. Kiedyś w takich bańkach ogniowych spalaliśmy, a teraz wyciągamy powietrze, tworzymy podciśnienie. Wtedy fałd skóry, część skóry trafia na tych miejsc. Możemy jeszcze postawić pani kilka. I co najważniejsze, w ten sposób działa to tak jak autoszczepionka.
Mhm.
Organizm odpowiada tak, jakby to był rodzaj szczepionki. Zauważa, że coś jest pod tą skórą, stwierdza, aha, jest to akurat nasza krew, wynaczyniona drobna ilość krwi i wtedy jest przygotowany do ataku, uaktywniony na atak wirusa albo bakterii, która jest w naszym organizmie.
Brzmi to bardzo spektakularnie. W medycynie chińskiej, w medycynie arabskiej stosuje się metodę, tę metodę od tysięcy lat, ale tak zupełnie szczerze, czy to działa? Czy warto w pierwszym dniu albo w drugim dniu przeziębienia postawić sobie bańki?
Oczywiście działa, dlatego, bo jeżeli to jest drobna choroba infekcyjna, choroba przeziębieniowa, nie ma objawów alarmistycznych w postaci wysokiej gorączki, ogromnego kaszlu, bardzo, bardzo złego samopoczucia, to te wszystkie naturalne sposoby, tak jak bańki lekarskie, podkreślam, lekarskie, są skuteczne.
Mhm. W takim razie jak długo e, powinniśmy z takimi bańkami leżeć?
Z samymi bańkami to piętnaście dwadzieścia minut, natomiast po zdjęciu tych baniek powinniśmy dwadzieścia cztery godziny do czterdziestu ośmiu godzin poleżeć jednak w łóżku, żeby tych baniek, w cudzysłów, nie przeziębić, nie przechłodzić, nie przewiać.
Ale zdecydowanie pan doktor poleca.
Polecam.
W takim razie teraz przechodzimy do naszego domowego laboratorium i mówić będziemy o naturalnych antybiotykach. Jest z nami pani Martyna Majewska, Naturalnie naturalni kropka p l po to, aby powiedzieć o naturalnych antybiotykach. Co pani poleca? Co pani najczęściej stosuje?
Znaczy najczęściej stosujemy takie, mm, takie produkty, które są najbardziej popularne, jeżeli chodzi o domowy użytek. Jest to chrzan, imbir, czosnek, cebula, kurkuma.
Doskonale.
Doskonale, czyli doktor mówi tak jak najbardziej, ale bardzo często mamy problem z tym, jak to dawkować. No, przepraszam, codziennie mamy zjeść w dniu, drugim dniu przeziębienia główkę czosnku.
Główkę na pewno nie, ale kilka ząbków możemy dziennie zjeść. Mówimy o osobie dorosłej. Czosnek zawiera alicynę, cebula zawiera kwarcetynę. Wszystkie te kurkuma, kurkuminę to są działające i przeciwzapalnie, i przeciwnowotworowo, jak się wydaje, także preparaty.
Ale pani Martyna ma na to swój taki specjalny sposób, bo przygotowuje Master Tonic. Co tutaj się znajduje w tym Master Toniku?
Tak, to jest taki naturalny antybiotyk, w którym są zawarte wszystkie te rzeczy, które wymieniłam, czyli tak jak mówiłam, imbir, czosnek, chrzan, chili, kurkuma, cebula.
Mogę zaryzykować?
I proszę spróbować, to jest już dwa tygodnie stoi w occie jabłkowym.
To nieduże ryzyko. Spokojnie.
Ocet jabłkowy jako ma kwaśny odczyn i pomaga lepiej wyciągnąć te wszystkie wartości z tych, z tych warzyw, z tych.
Ostre, ale smaczne.
Smaczne.
Chociaż nie wiem, czy mogę później pójść na spotkanie towarzyskie.
Myślę, że nie czuć tego tak jak na przykład jemy sam czosnek i wtedy jakby mamy taki wyziew poranny. Nie, nie jest to aż tak, tak odczuwalne.
Jak dawkować?
To znaczy można to najlepiej zapobiegać, tak? Więc fajnie jest sobie coś takiego zrobić i codziennie łyżeczkę takiego wywaru wypijać. Albo jeżeli coś nas bierze, tak?
Pamiętajmy, że mówimy o chorobie przeziębieniowej, chorobie łagodnej, nie będącej grypą, chorobie wirusowej. I te wszystkie domowe sposoby, jeszcze dodajmy do tego cebulę, jeszcze dodajmy do tego miód, prawda? Co pani o miodzie nam powie?
Miód ma bardzo fajnych, dużo swoich bakterii, czyli takich dobrych bakterii, działa przeciw, przeciwwirusowo, bakteriobójczo.
Zawiera defensynę, proszę państwa.
Mhm. I co ta defensyna nam, co ona robi w naszym organizmie?
Defense. Alfa i beta chroni właśnie, to są też takie naturalne, cudzysłów, antybiotyki. One zwiększają układ odpornościowy, aktywizują makrofagi, limfocyty, czyli takie komórki układu odpornościowego, które atakują drobnoustroje.
Czy podczas przeziębienia możemy pić mleko? Od razu mówię, że to jest pytanie podchwytliwe.
No pytanie jest podchwytliwe. Mówimy takiego klasycznego mleka. Mleka, mleka. Nie powinniśmy, szczególnie w przypadku choroby gorączkowej.
Dlatego o to pytam, ponieważ pani Martyna zachęca nas do picia złotego mleka. Co tutaj w tym mleku jest?
Tak, złote mleko to jest takie w cudzysłowie mleko. Można użyć do przygotowania tego albo mleka roślinnego, ja polecam, albo wody po prostu. I robimy sobie, gotujemy taki wywar z dodatkiem kurkumy, oleju kokosowego, odrobina pieprzu, bo trzeba pamiętać, że kurkumę zawsze łączymy z chili albo z pieprzem.
Z pieprzem.
żeby aktywować tą kurkuminę, i sok z cytryny. I takie coś sobie gotujemy, pijemy na gorąco, rewelacyjnie działa, jeżeli na przykład boli nas gardło, fajnie łagodzi. I przy bolącym gardle od razu powiem, że bardzo fajnie
Bardzo smaczne, bardzo smaczne, naprawdę.
Smakuje ci, smakuje ci, widzę. A zielona herbatka? Czy pani nam poleca?
Właśnie, zielona herbata matcha. Ostatnio mówi się o niej bardzo dużo. Wiele celebrytek poleca jako środek przeciwbakteryjny, a nawet niektórzy mówią, że również przeciwnowotworowy. No nie wiem, czy to jest, nie jest przesada.
No jest w tym, jest w tym dużo racji. Moja matcha, przez Y pisana moja, z prowincji Kyoto zresztą, proszę Państwa, zawiera bardzo dużo katechiny.
Tu jest herbatka.
Katechiny. Katechina to jest taki preparat, który znajduje się także w liściastej herbacie zielonej w dużych ilościach. Działa i ma pewne właściwości również antynowotworowe.
No dobrze, ale jeśli mówimy o herbatach, to też pani przygotowuje taką herbatkę mocy. Co w tej herbacie się znajduje?
taką gorącą, rozgrzewającą herbatkę mocy polecam każdemu. Używamy do tego przypraw takich korzennych, czyli cynamon, imbir, anyż, kardamon. Chodzi o to, żeby tam włożyć jak najwięcej takich przypraw, które będą miały działanie rozgrzewające właśnie w przypadku przeziębienia czy wychłodzenia. Taką herbatkę też regularnie pić polecam.
Czyli krótko mówiąc, jeśli wracamy do domu, jesteśmy przemarznięci, wychłodzeni, wtedy sięgamy po herbatkę mocy. Dobrze, teraz ostatnia moda, czyli olejek z oregano. Czy rzeczywiście tak cudowny na przeziębienia?
Cudowny nie, bo tu nie, eliksir nie, nie możemy tak powiedzieć, tu nic nie działa tak spektakularnie oczywiście, mówimy o dalej o drobnych chorobach.
Eliksir?
Karwakrol, który znajduje się w tym olejku, musimy rzeczywiście dawkować umiarkowanie, proszę Państwa. Nie powinniśmy tego pić codziennie i w dużych ilościach, patrzeć na opakowanie i na skład tego wszystkiego. Rozcieńczony to zwykle dziesięć piętnaście kropli, ale jeżeli jest nierozcieńczony, to jedna kropla maksymalnie.
Czyli dwie już mogą być zbyt groźne.
No nie, ten jest rozcieńczony.
W niektórych ten jest rozcieńczony, ale w wypadku skoncentrowanego olejku trzeba uważać.
Ten jest rozcieńczony. Może. Tak, trzeba uważać, bo działa, działa dosyć mocno, działa miejscowo dosyć mocno, potrafi poparzyć, prawda?
Mm, bardzo, bardzo wyrazisty, palący smak, rzeczywiście.
Tak, dokładnie tak.
No dobrze, w takim razie na koniec jeszcze o inhalacjach.
No właśnie.
Czy warto robić inhalacje wtedy, kiedy jesteśmy przeziębieni?
Warto. Pani nam powie zaraz z czego, ja powiem dlaczego. Dlaczego? Otóż, proszę Państwa, głównie z powodu zapalenia zatok, kataru, zwykłego kataru, który zresztą zapaleniu zatok powinien też towarzyszyć, żeby te zatoki oczyszczać, ale także inhalacji górnych i nawet dolnych dróg oddechowych. Jakie to powinny być preparaty?
No właśnie, jakie olejki? Jak pani się, czym pani się kieruje, wybierając olejki?
To znaczy olejek fa- faktycznie trzeba wybrać dobry, trzeba jakościowo sprawdzić, czy on jest, nie ma syntetycznych domieszek, czy jest naturalny.
O.
I wtedy możemy sobie takie inhalacje robić. Wystarczy jedna, dwie krople na y, miskę ciepłej wody, żeby taką inhalację przeprowadzić. Nakrywamy się ręcznikiem.
I nawet przy infekcji dwa trzy razy dziennie.
Można tak.
Ale wiem, że też poleca pani zwykłe zioła.
Tak, bo jeżeli nie jesteśmy pewni olejków, to bezpiecznie jest zaparzyć sobie, tutaj mamy zaparzony rumianek.
I taki wywar z, na przykład z rumianku czy z tymianku, który też również działa fajnie przeciwbakteryjnie, albo z igieł sosny, tu mamy igły sosny, można sobie samemu nazbierać.
Wykrztuśnie także działa świetnie.
Tak, i takim bezpiecznie jest sobie przygotować taki napar i taką inhalację zrobić sobie wtedy w domku.
Czyli podsumowując, bańki tak, naturalne antybiotyki tak, warto sięgnąć po takie receptury typu Master Tonic, złote mleko, czy też inhalacje, ale tylko w określonych przypadkach. Panie doktorze, jakich?
Tak, szczególnie w pierwszych dwóch, trzech dniach infekcji, kiedy nie występują objawy alarmujące w postaci bardzo wysokiej temperatury, ogólnego złego samopoczucia, bardzo dużego kaszlu. Wtedy te naturalne sposoby mogą wystarczająco nam pomóc.
Bardzo dziękuję, a Państwu życzę jak zawsze dobrego dnia i dobrego zdrowia.
I dobrego zdrowia.